Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Dzisiaj palikuję groszek cukrowy, ponieważ już jest spory i trzeba gałązki powtykać, żeby mógł się piąć, żeby się nie kładł na ziemi. Część już zrobiłam rano. Musiałam niestety iść po gałęzie do lasu, ponieważ mi się skończyły, więc teraz zacznę dalej palikować. Zapraszam Was, możecie chwilę ze mną pobyć i potowarzyszyć mi. Wiecie, z tą pogodą to naprawdę zrobiło się strasznie. Najpierw był upał, potem dwa dni lało, a teraz znowu tak strasznie wieje, że po prostu aż ciężko jest cokolwiek robić. No ale co zrobić? Trzeba robić. Więc teraz już przyniosłam z lasu gałęzie i trzeba będzie je teraz pociąć na takie odpowiednie odległości, długości, żeby można było tam dalej skończyć w tym, w tym, z tym groszkiem.
No, także cała sterta już gałęzi jest. Mam nadzieję, że to już wystarczy, jak nie trzeba będzie znowu iść do lasu. Więc idziemy na grządkę.
I niestety nie starczyło gałązek, więc następna wyprawa do lasu mnie czeka i będziemy wtedy kończyć. No trochę tych gałęzi trzeba, ale wiem z poprzednich lat, że trzeba te, te gałęzie powtykać, bo potem fasolka, groszek bardzo się kładzie na ziemi, nie można zbierać, żółknie, a tak ładnie spina się po tych gałęziach i ładnie rośnie. Więc idę znowu do lasu. Także tak to wygląda groszek mój. Teraz będzie sobie rósł i już się mógł piąć po tych gałązkach. Tutaj jeszcze zaraz pójdę do lasu po resztę gałęzi i dokończę. Już nie będę was tym zanudzać, ale tak to robię co roku i to się sprawdza. Bardzo ładnie groszek rośnie, więc później pokażę wam, jak już będzie duży, jak to będzie fajnie wyglądało. No tutaj bób już rośnie ładnie, marchewka tam już, cebulka, także wszystko, wszystko ładnie rośnie. No niestety jest zimno. Dzisiaj znowu jest ledwo dziesięć stopni, ja nie wiem, kiedy się zrobi to ciepło, żeby można było jakoś To wszystko, żeby jakoś rosło, jakoś dojrzewało. No mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu zrobi się lepiej i będzie wszystko to zabierało się szybciutko do wzrostu. To na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Proszę o polubienia, subskrypcję. Do usłyszenia i do zobaczenia w ogrodzie pod szumiącą lipą. Pozdrawiam.